Dzień dobry Państwu, Wojciech Kopeć, Yara Poland, Centrum Polski, Warzywnicze Centrum Doświadczalnictwa Technicznego Bayer. W tle cebula, spora kolekcja, prawie dwadzieścia odmian w różnych typach. Mamy też odmiany ziemniaków, marchwi, kalafiorów i brokułów, wszystko na liniach kroplujących. Widać w cebuli zgrubienia dorastają. Pojawiają się troszkę problemy z zasychającą, zasychającymi końcówkami. To akurat wyłącznie stare liście. Przy starszych liściach, żeby przeciwdziałać temu zjawisku, sięgamy po preparaty wybitnie potasowe z krystalonem pomarańczowym na czele. Jeśli zasychające końcówki są na młodszych liściach, sprawa jest dużo poważniejsza, bo to są tematy z, nie, z niedoborem wapnia, jak i wody, czyli przede wszystkim woda. Natomiast nalistnie sięgamy po preparaty z wapniem, z kalcinit jak najbardziej. Rezultaty tego wszystkiego będziemy mogli wspólnie zobaczyć trzynastego września. Bedno Wieś, już teraz serdecznie zapraszam, każdy będzie mógł to zobaczyć na własne oczy.